Serdecznie witam w drugiej części filmu. Tworzymy aranż w stylistyce lat osiemdziesiątych do autorskiej piosenki. Teraz pokażę, jak przebiegały nagrania poszczególnych śladów MIDI.
Przystępuję do nagrywania partii brassów. Nagrywam teraz partię pianina w zakończeniu zwrotki, ponieważ tutaj są takie akcenty. Może jeszcze tutaj ewentualnie wygładzimy, że ten ostatni się tak nie wybijał. Jest w porządku, jak na razie. Idziemy dalej.
Wszystkie partie instrumentalne są już wprowadzone do sekwensera. Mam już oznaczone pewne sekcje. Będę teraz starał się zbudować całą formę utworu, skopiować refreny, skopiować zwrotki. Do tego wykorzystam funkcję aranżera, która jest bardzo przydatna. Możemy sobie te sekcje dowolnie przestawiać, sprawdzać, jak one w różnych konfiguracjach będą ze sobą współgrały. Takim wyzwaniem jest zawsze połączenie tych sekcji, żeby one nie były takie obce sobie, żeby te połączenia były płynne. I jeszcze powiem, co się zmieniło w trakcie aranżowania. Pierwsza rzecz, zdecydowałem się na zmianę bębna basowego. We wstępie pozostał ten, który mm, mieliśmy na początku z Ensoniqa T S dwanaście. Natomiast e, zwrotka jest już e, opatrzona takim bardziej e, cieplejszym, niżej brzmiącym e, bębnem basowym. Posłuchajmy wstępu. Jeszcze zanim posłuchamy wstępu, to powiem, że tomy zostały jednak e, wykorzystane z tego Ketrona. Nie, nie wykorzystywałem takich ciemnych dość tomów Ensoniqa, zastosowałem tomy Ketrona. Posłuchajmy, jak brzmią te tomy na wstępie. Są jaśniejsze. Posłuchajmy, jak brzmi bęben basowy. Wstęp, a na zwrotce.
Jest cieplejszy, prawda? I bardziej osadzony w, w niskim paśmie. Dobrze, następna sprawa jeszcze. Pojawił się tutaj bridge. Zupełnie spokojny, kontrastujący. Pewnym wyzwaniem będzie połączenie jego z refrenami, które są bardzo, bardzo dynamiczne. Jeszcze będziemy musieli dopracować czasem pewne przejścia w szczegółach. Może jakieś tutaj dojdą jeszcze perkusyjne dodatki. Wykorzystałem także efekt takich perkusjonaliów z, z pogłosem, z delayem perkusji. Posłuchaj. I one pochodzą z Ensoniqa T S dwanaście. To jest na tej samej ścieżce zapisane co stopa i werbel. I tu mamy te przeszkadzajki. Tutaj dodałem też takie ostre talerze na refrenach. One muszą jednak tu być ostre. Uderzenia orkiestrowe są też w tej aranżacji. One same brzmią sztucznie, ale w całości dodają takiego powera. Ciekawa jeszcze sprawa związana z brzmieniem pianina. Mianowicie szukałem na Rolandzie takich jasnych pianin, szukałem na Ensoniqu M R sześćdziesiąt jeden, ale najlepiej okazało się, że brzmi piano z Ensoniqa T S dwanaście. Ono jest takie bardzo proste, ale bardzo dobrze się przebija w aranżu. I kto by pomyślał, że to jest instrument z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Mamy na nim i perkusję, piano jednocześnie generowane, ponieważ jest to instrument, który posiada multitimbral, można sobie różnymi brzmieniami naraz operować. To jest Ensoniq T S dwanaście. Dochodzi bas Integra.
W drugiej części zwrotki dokładam brzmienia y, Ensoniqa M R sześćdziesiąt jeden. Pady.
Rozpoczynam budowanie już docelowej formy piosenki. Nie chcemy mieć tu bridge'a, to jest za wcześnie na bridge. Chcemy dołożyć tutaj znowu tą sekcję master, czyli żeby to się tutaj pojawiło. Później znowu pojawia się nam zwrotka, mamy znowu refren i dopiero po refrenie będzie ten bridge. Co po bridge'u? Po bridge'u mamy, mamy znowu dwa razy, czy pełny refren, nie dwa razy, tylko mamy tutaj czas już w całości jest trzy piętnaście, więc jeszcze jakaś malutka cząstka mogłaby być, takie radiowe trzy dwadzieścia. Celujemy w to, nawet trzy trzydzieści, trzy czterdzieści, utwory takie w latach osiemdziesiątych były nieco dłuższe niż teraz, ale no, trzymajmy się tego takiego rozsądnego czasu. Dobrze, no i, i teraz program nam pięknie kopiuje. O, i mamy cały, cały, cały utwór już tutaj. Jeszcze nad zakończeniem popracujemy, ale to będzie za momencik.
Będziemy dzisiaj nagrywać wokale i efekt finalny, czyli cała piosenka już wkrótce będzie możliwa do wysłuchania.